Poprawiłam tylko makijaż, upięłam włosy, zmieniłam trochę strój. Słuchajcie, miałam pandę pod, yy, pod normalnie oczami. Miałam pandę, bo użyłam starych tuszy. Muszę koniecznie iść po tusz. Hello! Ale dobra. Paweł mnie wyzwał ostatnio, a właściwie kiedyś tam mnie wyzwał. Zresztą on mnie często wyzywa, ale to dobra, nie myślcie, że to są... Cześć, to znowu ja, witam się z Wami i kontynuujemy paczkowe tematy. Zabieramy się, tym razem będą dwa H and M i dwa ZALANDO Lounge. Oczywiście wszystko będziecie mieli w opisie, jeśli chodzi o modele, o numery referencyjne, jak w przypadku H and M-u. Ceny przy ZALANDO Lounge będą pokazane na ekranie, jak będę pokazywać dane produkty. Zabieram się, przyspieszam, bo ostatni film był mega długi i mam nadzieję, że tym razem uda mi się szybciej. Także Asia, prędziutko, prędziutko. Nie ukrywam, że tą paczkę już rozpakowywałam wcześniej i mam tu dwie torebki. Takie o, mam nadzieję, że krzesło mnie nie zasłaniało cały ten czas. Pierwsza to pozycja zupełnie do mnie niepodobna. Zobaczycie, jak wygląda do ciała. Nie wiem, nie jestem pewna. To jest taka słomkowa a la bagietka. Dość pojemna, tu wsadzicie trochę więcej i ona była w bardzo dobrej cenie. Zresztą widzicie to w tej chwili. Ma złote dodatki, złote okucia. No, niepodobne do mnie i nie wiem, czy nawet za tą cenę zostawiać. Musicie koniecznie mi podpowiedzieć. Pamiętajcie, żeby mi w komentarzach podpowiadać, co byście zostawiły, co nie, co jest obleśne, co fajne, czego zazdrościcie, a czego niekoniecznie i tak dalej, i tak dalej. Druga pozycja to jest Valentino, na którą się czaiłam już na zwykłym ZALANDO. Bardzo fajna, taka w stylu Prady, co nie? Super, tyle tylko, że tu ma klej, który może uda mi się szczyścić. Staram się to reklamować, może będzie coś lepiej, jeśli chodzi o cenę, ale już ta była dość, dość dobra. Fajna, funkcjonalna, piękne złoto okucia, ten taki bladoróżowy kolor. Bardzo go lubię, bardzo pasowałby mi do dresu z poprzedniego filmu. Jeśli nie widzieliście, to koniecznie musicie tam zajrzeć. Bardzo fajna, musicie powiedzieć, czy zostawiać, czy nie, czy walczyć o lepszą cenę, czy nie. No jest fajna, nie? <laughs> I taka trochę inna, trochę nie w stu procentach w moim klimacie, przynajmniej kolorystycznym, jeśli chodzi o dodatki, bo ja raczej takie te róże mocno landrynkowe lubię. Następna paczka. Taka marynarka, zupełnie nie mój klimat, też mango. Chciałam bardzo mieć coś takiego w swojej szafie. Mam jedną, jedyną szarą i ta by super do mnie pasowała jako taka neutralna do wszystkiego. Tu są te torebki, co widzieliście, tu są buty, które też już, bo generalnie sytuacja jest taka, że już to nagrałam, ale niestety plik mi się uszkodził. Także teraz na szybko pokazuję takie piękne baleriny z Coach. Generalnie to chyba jest skórzane, kochani. Zresztą widzicie to.
Więc boję się nawet w domu to zmierzyć. Zrobię to dla Was. Są przepiękne, ale ja już wiem, że za tą cenę no ich nie zostawię. Ale są obłędne, musicie przyznać i polecam. Chyba że będą jakieś turbo niewygodne. Kolejne dwie rzeczy to jest taka torebka Valentino beżowa ze złotymi okuciami, jest super. I identyczna czarna, też ze złotymi okuciami. I ostatnia pozycja to taki oto piękny pasek. A teraz pokazuję Wam wszystko na mnie. Pierwsze, co Wam pokazuję, to jest ta marynarka. Słuchajcie, ona jest super. Rozmiar jest idealny, jak widzicie tu w ramionach, nie jest za duża. Kolor jest bardzo ładny. Muszę ją przymierzyć, jak będę trochę lepiej się czuła, jak trochę bardziej nabiorę kolorów, bo ona jest na tyle <laughs> neutralna, że teraz po prostu czuję się mocno rozmyta. I nie wiem, czy to kwestia tego, że za bardzo próbuję eksperymentować i to nie jest dla mnie, czy po prostu to nie jest ta chwila. Wiecie, o co chodzi, ale naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Ja ją widzę do wielu rzeczy, chociaż krateczka robi już tu coś, że nawet do tej stylizacji, którą mam na sobie, jest w miarę okej, no bo spodnie są trochę za szerokie, przynajmniej według mnie. A teraz pokażę Wam buty. Buty pokazuję Wam tu i tak, z bliższa wygląda to w ten sposób, zresztą widzicie teraz i również na ekranie. Bardzo one są ładne, ale no po pierwsze nie zostawię butów, w których ja będę bała się chodzić. Zdecydowanie to nie jest klimat dla mnie. No i coś, dlaczego nienawidzę balerinek i zawsze miałam zniszczone tutaj wszystko. Po prostu, wiecie, cięły mi. No nie, przypominam sobie te czasy, kiedy musiałam chodzić do biura właśnie w tego typu butach i to był dramat. Także są przepiękne. Jeśli ktoś lubuje się w takich butach, to serdecznie polecam, bo wyglądają obłędnie, ale nie są one dla mnie. Teraz pokazuję Wam pasek. No i pasek jak to pasek. Bardzo ładnie on wygląda. Kurczę, chyba sobie zostawię. Ma tak ładną, zdobioną klamrę, że musicie przyznać, że do tego stroju, w którym tak naprawdę prawie nic się nie dzieje. No dobra, klapek <laughs> nie widzimy. Prawie nic się nie dzieje tutaj. Widzimy ten pasek i on robi robotę. Hello! <laughs> Jestem zdziwiona. Kurczę, Asia, ty się zmieniasz, ty dorastasz, dziewczyno. <laughs> Masakra. Bardzo fajny pasek, polecam. <laughs> O, może tak jeszcze lepiej zobaczycie. No bardzo, bardzo, bardzo ładny. Jedyny jego minus to jest smród, on bardzo śmierdzi. No ale długość osiemdziesiątka jest idealna, bo jak widzicie tutaj ze spokojem jeszcze mam jedną dziurkę zapasu, a jak będę chciała sobie w talii założyć, to też będzie ekstra. Beżowa torebeczka. No wygląda fajnie, założyłam specjalnie do tej marynarki, bo właśnie tak też chciałabym nosić.
Kurczę, no założyłam i coś mi nie pasuje, nie wiem, ja to maruda jestem. Ale fajna, jak potrzebujecie, to super. Nie wiem, czy mi coś w tym kształcie nie leży, czy ja po prostu te torebki muszę mieć z tym czymś, z, chciałabym powiedzieć z i. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Dokończmy sobie, każdy po swojemu. Fajna, ale raczej nie. Tą czarną przymierzę, ale pewnie będzie podobnie, że pewnie znowu stwierdzę, że nie, raczej nie. <laughs> No i jest ta druga i ona jest tak samo fajna jak ta pierwsza, trochę się odznacza, to też chyba fajnie wygląda w sumie, no i czarna, uniwersalna do wszystkiego, zresztą beżowa również. Dajcie znać, może mnie namówicie, no kurczę, nie wiem, fajne są te torebki, ale ja nie wiem, no nie wiem, kurczę, nie wiem. No co mam powiedzieć? Nie wiem. Paweł mnie kiedyś wyzwał, że moje filmy są za bardzo monotematyczne i jednokadrowe, także teraz są niejednokadrowe. Mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie. <laughs> Więc zabieramy się do dwóch paczuszek z H and M-u. Pierwsza to jest... Muszę sobie jakoś zaznaczyć, żeby później wiedzieć w razie czego przy zwrotach. Ale one moment. Dałam trochę światła. Generalnie ten y, młodzieniec, który leży tam, wiecie gdzie, y, teraz patrzy na mnie i myśli, a może pójdę do niej na kolana, a może nie. Zawoła mnie, czy mnie nie zawoła? I tak cały czas na mnie patrzy i mam nadzieję, że tam zostanie. <laughs> Dobra, pierwsza rzecz z H and M-u, którą zamówiłam, to jest bluzeczka crop top z bardzo dużym dekoltem i słuchajcie, nie spodziewałam się, że z aż tak elastycznym materiałem. To jest M K. Zobaczymy, jak będzie wyglądała, ale to jest taka biel nie moja, bo to jest taka nie śnieżno-biała, tylko idąca chyba w błękit. Wiecie, która to jest biel. No chyba nie moja, ale zobaczymy na mnie. Druga to jest taka sama bluzka, właściwie zobacz, pokażę Wam i powiecie, zupełnie inna jest ta bluzka. No i będziecie mieli rację, bo ta jest beżowa z takimi dziureczkami. To jest pewnie jakiś wzór, o którym Wy mi napiszecie. <laughs> Znając życie. Też ma właśnie guziczki, też jest crop topem, też ma duży dekolt, ale jest beżowa. Ale znowuż ten beż mi jakoś nie leży, Boże kochany. To jest trzeci film dzisiaj, wybaczcie. Wypiłam dwie kawy, a już odchodziłam od kawy. No. Kolejna rzecz. Tamte dwie bluzki były M-ki, gdyby kogoś to interesowało. Tutaj mamy bardzo fajną bluzeczkę. Ja potrzebuję właśnie takie basicowe bluzeczki. I tu wzięłam S-kę. Mam nadzieję, że nie będzie mi za mała. Jest taka na ramionczkach. Chyba ma fajny dekolt. Zobaczymy. I to jest bawełniana już. Chociaż tak, to już jest bawełenka, nie to co tamto sztuczyzna. I wiecie co? Prążek, ładny prążek i to jest ładna biel. Nie taka jak tamta. Kurczę. Biel, biel, biel.
To będzie sukienusia. O, i ona będzie super. Już Wam pokazuję. Patrzcie na to. Fajna, paseczki. Ostatnio mam takie dziwne loty. Podobają mi się takie rzeczy. Wzięłam rozmiar S, bo z tymi sukienkami tak jest różnie. I zobaczcie, jakie ona ma plecy. <laughs> Była też czarna i chyba w paseczki biało-granatowe. Ale ja wzięłam w biało-czarne paseczki. Czarnej całej nie chciałam, bo mówię do moich wansów na przykład, czy do butów tych z kaki. No taka sukienka super. I sukienkę wzięłam rozmiar S. Teraz dwie rzeczy Pawełkowe. Paweł ma w maju urodziny, czyli już za chwilę właściwie. No i takie dwie bluzki mu wzięłam. Taką <laughs> z Goofym, bo Paweł bardzo lubi Goofiego. No jest super, miętowa. Eseczka. I wiecie co, będę musiała chyba mu dać. W sensie nie dać teraz, ale dać do sprawdzenia, czy jemu się to podoba. Bo potem te rzeczy wykorzystuję do kopania albo ten, a to, to są nowe bluzki, no wiecie, nie? Nie, nie pozwolę mu później w takich bluzkach jechać do lasu, no hello. To są takie do noszenia z nami. I to jest druga, i to jest S K, i kurczę, mogłam wziąć M K. Bo to jest taki model oversize i ona jest ze SpongeBoba, jak on ma kalmar, tak? Chyba. <laughs> To jest po prostu czysty Paweł. Jeśli ktoś oglądał SpongeBoba, to kalmar to jest po prostu Paweł. Jeśli chodzi o podejście do życia. Maruda, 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 maruda. Wszystko mu nie pasuje. To jest za dużo, tu za dużo leży, tam to się wysypuje i tak dalej. Masakra. W drugiej paczce jest ta bluza. Czy ja tą bluzę już Wam pokazywałam? Chyba tak. I generalnie z tą bluzą ja ją trzy razy, trzeci raz mam, do trzech razy sztuka. Tyle się napatrzyłam na Instagramie, na dziewczyny w tej bluzie. One tak fajnie stylizowały tą bluzę. Ona jest już zapłacona za moje pieniądze, ciężko zarobione. <laughs> I wiecie co? Mam ją zamiar zostawić. Co chwilę znika, jest, nie ma, jest. No i ją zamówiłam. Nitka. Ostatni raz ją przymierzę do tych ciuchów, które mam na sobie i podejmiemy razem decyzję, czy ona zostaje ze mną. Ale ja chcę ją zostawić. Okej? Ja chcę ją zostawić. <laughs> Ta bluzka w rozmiarze M, jak widzicie, jest dobra. Tu troszeczkę mi coś spada, więc ten fason może tak so-so nie do końca. No wystaje mi trochę stanik, te guziczki się będą odpinały. Materiał mi się nie podoba, chociaż fajnie, bo jest niegniotący przez to, że jest sztuczny. Ale wiecie co? To nie dla mnie. Ja ją odsyłam. No nie, po prostu nie. Przeżyłam właśnie ogromny szok po założeniu tej bluzki. Słuchajcie, założyłam tą bluzkę i mówię, o Boże, ja się tak spociłam? Nie, co za wstyd. Nie, to nie jest wstyd. Czy ja mogłam dostać Ta bluzka w całości, więc to nie jest znoszona rzecz. Ona śmierdzi po prostu takim potem, takim... Wiecie, jakby ktoś się spocił, chodził w tych rzeczach przez dwa dni, wykąpał się, po czym założył tę rzecz znowu, chodził przez dwa dni, to właśnie ta bluzka tak śmierdzi, muszę ją jak najszybciej ściągnąć, jest okropna, nie polecam, fu. Dobra, jeśli chodzi o tą bluzeczkę, no to tutaj jakby znowu mamy odwrotną sytuację, nie ze smrodem, a z rozmiarem. Ja wzięłam S, powinna mieć M. Mówię odwrotną, bo ta pierwsza biała bluzka, ona tak mi się zsuwała i tyle materiału miała za dużo, że mogłam mieć S, ale już to już pominę. Yy, słuchajcie, ta jest po prostu mi za mała, za obcisła, tu ramionczka nie zasłaniają ładnie, tu wychodzi gdzieś stanik. Zawsze będę musiała zamawiać rozmiar M. Zamieniłam kolejność, najpierw przymierzam tą bluzę, a na samym końcu przymierzę tą sukieneczkę. Tak wygląda, no nie będę przeciągać specjalnie. Długość rękawów widzicie jaka jest, bo ona jest taka mocno oversize. Była wsadzona pod stanik, generalnie jest dość długa, no ale jest super. Zostawiam ją tym razem. Jedyne, co mnie denerwuje, to to, ale to wy pewnie o tym wiecie. <laughs> No i dobra, widzicie mnie teraz w całej stylizacji. Mam te buty z Coach and Soda. To nie znaczy, że one akurat zostały, po prostu one były pod ręką, na widoku. Pasują idealnie również. <laughs> No, więc po prostu je przymierzyłam do tej stylówki. Tak samo moją nereczkę kochaną wyciągnęłam specjalnie z szuflady i, i właśnie super, super to wygląda. Zobaczcie z tyłu to, jak fajnie wygląda. No, dobra. Ściągam nerkę i pokazuję Wam się bez tego. Razem podejmiemy decyzję co do sukienki, ok? No i dobra, nie chcę odchodzić tak super daleko, żebyście widzieli. I ja mam rozmiar S i może to był błąd, może ja przeceniłam swoje możliwości sylwetkowe, wagowe, bla, bla, bla. Dopiszcie sobie, co chcecie. Wiadomo, że na pewno powiecie, tak, jesteś za tłusta, za gruba, za mały rozmiar zamówiłaś, hello. Okej, jeśli tak jest, to się zgadzam. Generalnie sukienka mi się bardzo podoba. To jest typowy basic, czyli musimy ją właśnie dodatkami podrasować. Chociaż nie każdy tak robi. Czasami niektóre osoby by dodały czarne buty, czarną torebkę, czarną ramoneskę. Ja do tego widzę właśnie ramoneskę, nerkę i te buty na przykład. Bardzo mi się podoba. Fajnie, bo tutaj mamy zbudowaną talię. Tak, tu jest moja talia. I zobaczcie ten tył.
No właśnie. I czy ten tył dobrze się układa? Bo tu jest taka guma, widzicie? I ta guma jest super. Ona w ogóle nie ogranicza moich ruchów, nic tutaj się nie dzieje, ale konstrukcyjnie ta sukienka nie wiem, czy do końca jest dobra. Nie wiem, czy to gra. I w ogóle tutaj też nie wiem, czy to gra. Żeby było jasne, chodzi o to, że to tak dziwnie, chociaż fajnie talia, prawda? I tu o to. No, ale co zrobić? No, tam jest bałaganik, więc muszę <laughs> uważać z kadrem bardzo mocno. Słuchajcie, ten film pokazuje, że podobają mi się różne rzeczy, nie tylko takie mocno kolorowe i landrynkowe. Dajcie znać, czy taka inna Asia, bardziej stonowana Wam się podoba. Pokazuję Wam różne aspekty mnie i też różne rzeczy. Mam nadzieję, że Was motywuję do różnych zmian i inspiruję w jakiś sposób. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Widzimy się w następnych filmach, kochani. Pa!